W połowie zeszłego roku Rada Miasta przegłosowała projekt uchwały o likwidacji Miejskiej Izby Wytrzeźwień. Po dokonaniu analizy dotychczasowej działalności placówki oraz dostępnych form realizacji zadań jednostki uznano za zasadne jej zlikwidowanie i powierzenie zadania polegającego na zapewnieniu opieki osobom nietrzeźwym podmiotowi spoza sektora finansów publicznych. Efekt? Trzykrotnie ogłoszony konkurs nie przyniósł rezultatów, ponieważ albo nie było zainteresowanych, albo oferenci nie spełniali wymogów formalnych.
Generalnie prowadzenie Izby Wytrzeźwień nie jest obowiązkiem. Stąd też uznaliśmy, że skoro nie jest to obowiązek, nikt nam tego nie narzuca, a nie mamy podmiotów zainteresowanych prowadzeniem, takich, które spełniłyby nasze warunki, nie będziemy ogłaszać kolejnego konkursu. Pieniądze, które w związku z tym są w budżecie, mówimy tutaj o kwocie 650 tysięcy, zasilą pulę sportową, czyli będą przeznaczone na sport. W najbliższym czasie będziemy rozstrzygać w konkursie, które kluby sportowe otrzymają dofinansowanie, tak jak zresztą co roku się to odbywa, i wówczas te pieniądze zasilą tę pulę, którą rozdysponujemy na sport. Uznajemy, że jest to na tyle ważna dziedzina i również wpływająca swego rodzaju na profilaktykę, bo dzięki temu, że dzieci mają zajęcia, nie szukają sobie innych atrakcji.
Budynek, który w 1979 roku zaadaptowano pod potrzeby Izby Wytrzeźwień, zostanie rozebrany.
Dyrektor Ośrodka Sportu i Rekreacji dokonał takiej wizji lokalnej, czy ten obiekt nadawałby się na jakieś części magazynowe, czy mógłby go w jakiś sposób wykorzystać. Jednak po dokonaniu tej wizji uznał, że ten obiekt nie spełnia jego oczekiwań, nie spełnia takich warunków, które byłyby dobre chociażby na te części magazynowe. W związku z tym chcemy docelowo ten obiekt rozebrać, teren uporządkować, no i myślę, że w perspektywie być może Ośrodek Sportu i Rekreacji go w jakiś sposób zagospodaruje, bo w tamtym miejscu znajduje się już basen, mamy fajną przestrzeń dla sportów takich jak siatkówka, koszykówka i myślę, że byłby to kolejny taki teren i stworzyłby nam się fajna taka przestrzeń do sportu i rekreacji w sąsiedztwie rzeki Zgłowiączki.
Od 1 stycznia tego roku osoby nietrzeźwe i zachowujące się agresywnie są odwożone do domów lub do policyjnego aresztu. W przypadku zagrożenia zdrowia albo życia do szpitala. Monika Grzanka, Telewizja Kujawy.